E, Znajduje się właśnie w wielkim oku cyklonu. Tutaj się ludzie szykują na egzamin. Owszem, pominąłem się. Ja nie zostanę prawnikiem. A to jest e, Gunnar Bryndal.
Mylena!
Kasta! E, Nowy klub, e, znaczy nowy członek klubu X-usowców.
A co ty nagrywasz?
Witamy pana. Tak.
Witam. Bogu.
Boguś! Gibej się, chopie. E, Stres schowany za lekkim uśmieszkiem.
Samego rana. Zamknij się!
<laughs>
Debilu!
Tak zbliżyć, żeby było widać pytania.
Nie, to, to...
Masz
Ja nie mogę tak, to, to jest niezgodne z zasadami etyki.
Kolor to spoko, nie? Ale... Jak to samo? No to samo.
Bo to się tylko nazywa test biały, a wszystkie kartki są białe.
Tak mam. Wszyscy mają to samo, stary.
Proszę nam pomachać.
Zobacz sobie po drugie. No nie wiem, nie, ale tak to wygląda. Patrz, dwie kropki.